Gdzie banet? To jest kurwa. Za co? Że on nie streamował ostatnio, nie? Kompletnie. To albo jakieś głupoty napisał na owczacie u kogoś, albo... Albo za tą całą dramę, no. Za donaty? Za donaty do popa, ta? Piszesz Gitson? Mo no możliwe, że mass report jakiś poleciał. No nie wiem, no kurwa, tej dramy trochę minęło czasu. Następny będzie Luki. No jak to jest kurwa za donaty, to... To nie wiem. Nie wiem, dziwne. Możliwe, że jakąś starą głupotę dostał po prostu i to nie jest kompletnie związane z tym wszystkim. Ktoś wczoraj wysłał donate do Suchara, że dwa bany lecą do X I. Potwierdzone info. Ale skąd ktoś może wiedzieć? Może ktoś, osoba, która zgłosiła. Mam nadzieję, że to jest po prostu jakąś głupotę, a nie za tą całą dramę. Sadek dla tłustej maszyny, no. Powód bana. Nie no, widzę co to jest, a i tak muszę kliknąć, no. <laughs> Nie, mam nadzieję naprawdę, że to jest za, za jakąś głupotę i to nie jest związane z tą dramą całą. Bo jak jest, to możliwe ktoś jeszcze dostanie bana. Ale ja też nie wiem, on pewnie nie, do, nie dostał od razu powodu, jak jakiś, jakiś maila dostał czy coś. Maila się od razu nie dostaje z banem. Na początku się dostaje, że jest na czas nieokreślony, dopiero potem się dostaje. Zapoka tę maturkę, Jaszczu. <laughs> Nie, tak średnio ci poszło, ty. Ale zdałeś. <laughs> Tak kurwa. trzydzieści jeden procent z matmy, trzydzieści cztery z Polaka, dziesięć z Angola. Rozszerzony. Ale co? Zdane? Zdane. O, co to jest S A? Japczan, Ban Reason, T O S. T O S to jest Terms of Service, czyli te zasady tego Twitcha. Affiliate fa- A, ma partnera ciągle, czyli to nie jest ten, nie? Jak ma partnera... A, Szczuras też miał. No dobra, to jednak chyba nic nie znaczy. Dobra, twoje wyniki. No i tutaj całkiem spoko, no. To ten polski, ale polski to jest R N G, no. No z trzech matur to polski to jest największy R N G. Dobra, quiz. Szybki. O, witam. O, Shrek. Kozacka baja, prawie tak kozacka jak nowe minionki.
Jebać.
To co to? Awatar? O, Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter.
To ja tego nigdy nie oglądałem.
Tak? Fajny jest Harry Potter.
Skipnij to kurwa, nie wiem, czy coś
Nie wiem, z czego to jest, ale kojarzę nutę.
<laughs> Ja też nie wiem. Grey.
Jak ten...
pięćdziesiąt twarzy Greya. Skąd wy to kurwa wiecie?
Jak ten mod?
O, to jest ten. Yy... Hobbit. O, to jest ten. Yy... Igrzyska Śmierci. To ten, yy... Frozen, ta?
Lód, to jest Logan.
Lód, a lód, no. <laughs> Tylko co? Nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Moana? Co to kurwa jest?
No ta, z, z Drobnowski nuta, znaczy bajka. Władca Pierścieni, no.
Mission Impossible.
No.
No to dawaj te shadery, mogę też zainstalować.
Jaki Madagaskar, kurwa, co wy piszecie? Madagaskar, Madagaskar, nie wiem, jesteście... Rybki z ferajny?
<laughs> No, no, rybki z Ferajny, no. Jestem legendą, też fajny film. Wilk z Wall Street. No. Ten, Jurassic Park, nie? Tu, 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 tu.
Eminem.
Ósma mila, no. Nie mam pojęcia, co to.
Co to jest?
Gwiazd naszych wina. Nie oglądałem tego nigdy.
Do, do...
O, to jest z tego. Z...
To nie kojarzę chyba.
Chuj wie. Mama Mia?
Mamma Mia?
Skąd wy to wiecie?
<laughs> Nie wiem. Co to jest Mamma Mia? A to? Też nie wiem, co to jest. A, <laughs> Twilight. Też nigdy nie widziałem.
O kurwa!
Ten, y...
Też jakiś, też jakiś musical. Jak A nie, auto, bez kitu.
No tak, kurwa. A, <laughs> no, dobra, to prawie musical też tam piosenki lecą, no. Zacka nuta. Czaj swoją maturkę. Poka, wyniki. Kurwa, sto procent z matmy? Nie, jesteś pojebany jakiś.
Dobra, To jest badaj element, nie ma opcji.
<laughs> No na pewno. sto z podstawy, dziewięćdziesiąt osiem z rozszerzenia z matmy. Fizyka siedemdziesiąt. Ty, David, kiedy ty piszesz maturę?
Za dwa lata.
Nie, to jeszcze czas.
Ja nie napiszę na sto procent? No, też mówiliście, że nie zdam. Piszcie sobie, piszcie hejterzy, zobaczymy.
No patrzcie to.
Wysyłam na generalu, weź to opowiesz.
To jest na skryptach jakiś, nie? Nie ma kurwa opcji, że to jest normalnie, nie ma szans. Zaluchi grał, ta na pewno.
Jest ktoś chętny na małe co nieco w aucie?
Chodź na dół, ci wytłumaczę.
X D, sorkę, musiałem to powiedzieć. A tak poza tym ja sobie chilluję w aucie, tak na spokojnie.
Mateusz Fischer.
Odpoczywam po szkole.
On ma osiemnaście lat? No wiem.
Hi. What are you doing? Good morning.
Oczy, no ale zęby też ma jakieś, jakbyś tak pierdolnął raz, to połapie już. Ja wygląda tak na super przyjaznego kota, no a wiesz, że cię, że cię może zabić w każdym momencie.
Jakieś gówno. A jest, brawo! Dlaczego Polacy już PiSowi nie ufają? Bo sondaże pokazują, że już PiS...
Bo są głupi.
Kto?
Ci, co nie ufają.
PiSowi ufają, a nie temu diabłowi Tuskowi.
Jak wróci Tusk, to wróci niewolnictwo.
Gdyby dzisiaj były wybory...
O kurwa.
Bardzo dobrze. Kaczka niech nie rządzi mi.
No w tym peło, co jest? Komuniści. I ko
Przestań pan. A gdzie byli komuniści?
Żeby Rockefeller, wie pan, objął teraz rządy po tym PiSie, który rozpierdolił gospodarkę totalnie, to tu nie będzie dobrze.
Rockefeller?
Dlaczego Polacy coraz mniej ufają PiSowi? Czym sobie Prawo i Sprawiedliwość na to zasłużyło?
Ciekawe, czemu?
O tym dzisiaj w komentarzach. Sondaże pokazują, że już PiS straci władzę w następnych wyborach.
Są pierdolnięte.
Kto?
Kurwa, czy oni się wszyscy załamią, jak PiS nie wygra wyborów.
Że PiS nie będzie rządził? A kto będzie rządził?
No, nie PiS.
Tusk? To sprzeda dalej Polskę całkowicie.
No opozycja właśnie.
Ruskim i Niemcom.
Każdy jeden to samo powtarza, kurwa, tym Tusku, ja nie wiem.
Gdyby dzisiaj były wybory, to już by PiS nie rządził.
Na pewno.
Szkoda bardzo.
Dlaczego Polacy już nie ufają PiSowi? Co się stało takiego?
Ufają, ufają.
Jak to ufają?
PiSowi ufają, a nie temu diabłowi Tuskowi.
Jak to?
Za P O osiem lat rządzili i pra- co oni zrobili? No nic nie zrobili.
Proszę pana, PiS to już dawno chory, stary, koniec, kawaler.
Jak to co, rozkradli Polskę. Mamy obłąkaną.
A co w tym P O jest? Kupa, kupa złodziejstwa jest. No.
Teraz jest złodziejstwo. Teraz.
No w tym P O co jest? Komuniści.
<laughs> Peło.
Tylko
A co miałam za P O? A co miałam za Solidarności? Dwa złote na, na rok mi podwyższyli pensji, emerytury. Pamiętacie? Dwa złote. Puste półki. Ocet.
Ocet to ona ma, nie wiem.
Sondaże pokazują, że PiS już nie będzie rządzić.
Chyba zamiast mózgu.
PiS powinien rządzić. Dużo zrobili, bo dali trzynastkę, czternastkę.
No, pięćset, pięćset złotych dali.
Dzie dzieciom dali po te parę groszy, a kiedyś co było? Pan Leszek dobrze rządzi, ja jestem za nim, proszę pana.
Kto?
Leszek Kaczyński, prezes PiSu.
On chyba nie żyje,
Jarosław, nie.
<laughs> Właśnie też mu się pojebało chyba. Bo Leszka to z nami nie ma już.
Cóż te dzieciaczki mają i tak dalej, a tak to nic nie było, no.
Pan, co mnie najbardziej wkurza, to rozdawnictwo. Później nasze wnuki będą to spłacać, tak?
O.
No.
Tamten ustrój tak. Wszystkim porówno po tego i co wyszło z tego, a u nich wyjdzie lepiej. To samo, jeszcze gorzej, no.
I właśnie Polskę? No ale tak wszędzie chyba jest na świecie, nie? To nie jest tak, że nasz kraj jest jakiś specjalny pod tym względem. W każdym kraju ludzie narzekają na władzę i to nie zmieni nigdy.
Tylko w Polsce masz problem typu, że nie stać cię na jedzenie, a w takich Niemczech, że nie stać ich na czwarte auto iks de.
Nie wiem, czy tylko w Polsce. W Stanach chyba też mają problemy teraz z tym, nie? Wynagrodzeniem tym najniższym. Jak ktoś zarabia najniższą krajową w Stanach, to ten, nie wiem, siedemdziesiąt procent idzie na wynajem mieszkania. No jak u nas, no tak, no, ale mówię, że nie tylko u nas tak jest, no. Dobra, nie, uwielbiam te filmy.
Wojnę w Rosji, mielibyśmy drugą Amerykę.
Co? Jakiś GeoGuessr jeden szybki? Ty, może Jamajka, co? Chociaż nie, no kurwa, Jamajka tak nie wygląda chyba. I to jakieś Niemcy wygląda, nie wiem czemu, ale chcę jakieś napisy zobaczyć. Nie, na pewno nie Niemcy. Hiszpania? Dobrze, skąd wy to wiedzieliście? Po znakach. La Televisión. Gdzie po hiszpańsku mówią? <laughs> W Hiszpanii? <laughs> Dobra. Dzięki. Jest jakiś kraj w Afryce, gdzie mówią po hiszpańsku? pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Senegal czy Ghana? Senegal, nie? Gdzie jest Senegal? Czy to jest Afryka? Się pytałem, czy jest jakiś kraj, gdzie mówią po hiszpańsku w Afryce. Czyste ulice, o, jakaś flaga.
To wygląda na Stany, no. Dobra, kurwa, to są Stany. Dobra, zdążyłem. Susza, jak skurwysyn. Bida. Bida w kraju. Ziomki. Botswana. Skąd wiedziałeś, że Botswana? Ziemia jak w Australii trochę, taka pomarańczowa. Co za kraj, szybko.
Yy, Polska.
Dobra.
Tak.
Nie, nie, to jakaś kurwa palma.
Brązowa, taka pomarańczowa ziemia. Bida trochę.
Meksyk.
Dobra, nie no, jakieś Indie bardziej.
Nie, to jest Afryka, Afryka.
Kurwa, nie, nie Afryka.
Yy,
To Indie jak już.
Nie, właśnie nie Indie.
Nie?
Kurwa, Indonezja, no szukałem tej Indonezji, zapomniałem gdzie jest.
mówiłem, kurwa, mówiłem, nie?
No to właśnie, mówiliśmy, że Indonezja.
No właśnie, <laughs> no to Polska tylko odwrócona, no jaki miał rację.
Yy,
Yy, Czechy?
To jakaś Serbia może.
a to u ciebie. <laughs>
Skąd ty to wiedziałeś, Łysy? Ja nie wiem, więc oszukujecie. No, prawdziwe słowo.
Bo ja obserwuję Ni Ni Nikola Judo Milanowicz i on jest z Serbii <laughs> i tam różne te... Wszystko mi pasowało tam.
<laughs> Dobra, skuterki.
To jest na bank już, kurwa, po lewej stronie coś tam pisane tam.
No, jest numer. O, to jest ten, kurwa.
Jeden. O kurwa, miałeś zapamiętać.
Jakiś i... Nie rozpoznaję tych znaczków.
Nie Tajlandia?
Malezja? Malezja?
Madryt.
Nie, nie, Malezja.
Singapur czy Kambodża? Kambodża.
Kambodża, Kambodża.
Dobra, yy... Prohibido. Hiszpania? Meksyk? Nie, Hiszpania na pewno nie. Mexico bardziej. Argentyna, Chile. To może być wszystko, no. Kostaryka. Gdzie jest Kostaryka?
No kurwa, siema Aki.
Kostaryka.
Ty, bo my chyba na
Kostaryka. Proszę zostać chyba. Kurwa, co to za wehikuł? Ja, położenie słońca. Widziałem, że tak grają niektórzy. Dużo mi to nie mówi. Czy na pewno Europa? Nie wiem.
Europa, Europa.
A Chile! No, to nie jest Europa.
O kurwa, to nie za Europa.
Dobra, koniec. trzydzieści dwa procent z matmy. <laughs> Nie za dobrze, co? No w sumie zdane, to zdane, ale...
No, nie wszyscy zdali, widzę, no nic. No jeszcze sierpień, więc spokojnie.
Właśnie. dwadzieścia siedem procent? Kurwa. No na poprawce S będzie, no. Kupujesz kurs Matemaxa, robisz wszystko. Tam każde zadanko jak tam jest i na luzie zdajesz.
No nie chcę was martwić, kurwa, ale za rok już będę ustne, nie?
O, to czuję się tak zmartwiony teraz, że to jest chuj.
Nie wiem. Imo? Imo te ustne powinny wyjebać.
<laughs> Radzę się przyłożyć w sierpniu, kurwa, na poprawkę, kto nie znał.
Przecież ustne są łatwiejsze, bo nie trzeba pisać.
Też nie, nie będą mieli. <laughs> Nie no. Ale dostałeś temat taki zjebany.
Oj, chyba cię pojebało.
Ty wiesz jak, na czym ustne po, po, ten polegają, David, czy nie?
Nie wiem.
<laughs>
Mówi się, a nie pisze.
A ty będziesz miał ustny, David, akurat.
No, idealnie, <laughs> no.
Idealnie. Zobaczysz sobie.
Idealnie myślał, to jest ustny.
Jest. Będziesz miał prostszy.
Dostajesz jakiś zjebany temat, na przykład, nie wiem.
Ty! A nie, to jest ty.
Motyw snu w dziełach Adama Mickiewicza. No i weź powiedz o tym przy